Jesteśmy dzisiaj na zajęciach z szycia u pani Popławskiej i mamy mega dużo chętnych. Postarałyśmy się zmieścić jak najwięcej osób i tak się cieszymy, że było aż tak dużo chętnych i na pewno pani Popławska też jest super szczęśliwa, że zachęciła tylu ludzi do kreatywnej pracy, przerwania tej swojej szkolnej rutyny, by spędzić miło czas ze znajomymi, nauczyć się nowych rzeczy i bardzo się cieszymy, że tegoroczne Kopernikalia zachęciły tyle młodych ludzi do kreatywnej pracy.
No i mamy też programy wielowidokowe. Przygotowujecie się do życia studenckiego i fajne jest to, że odbywają się one w Wielkiej Brytanii, USA i na Malcie.
Zaraz odbędą się zajęcia z jogi i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
A co Ciebie skłoniło do wybrania właśnie tych zajęć?
Uważam, że to jest dobra okazja, żeby trochę się porozciągać, może pooddychać, zamiast tego siedzenia w ławce, co tutaj często robimy.
Pracują albo idą do lasu łowić jakieś jelenie.
Jesteśmy właśnie obok sali przy speed datingu. Wyjęłam właśnie stamtąd koleżankę, żeby się zapytać, jak się bawi.
Bawię się świetnie. No, nie myślałam, że kiedyś poznam w ogóle takich wspaniałych ludzi, którzy są w tej szkole. Mogłam takie osoby poznać, więc bardzo się cieszę, że wzięłam udział.
A teraz main event, na który wszyscy czekaliście. Przywitajcie Alter Ego Juno 66 przed nami. Czarne Majty!